Cześć, witam Was serdecznie w sklepie wędkarskim Bolw i teraz wpadają fajne kołowroteczki. Kultowe X jeden od Favorita, rozmiar dwa i pół tysiąca S, S oznacza płytką szpulę oraz cztery tysiące troszkę z głębszą szpulą. Na okonka, na szczupaczka, na sandacza. Fantastyczne kołowroteczki, naprawdę maślana praca. Rewelacyjnie się kręcą. Zobaczcie na to. I kręci się, i kręci się. dwa, jeden przełożenie, dziewięć plus jedno łożysko, czyli oporowe, czyli na dziesięciu łożyskach. Bardzo precyzyjny hamulec. Naprawdę tutaj jest, od razu rusza, nie ma żadnego przestoju. No, klasa sama w sobie. One kosztowały około czterysta złotych. Teraz, nieważne które kupicie, dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych w promocji na w w w kropka bolw kropka p l. Odwiedzajcie nas, subskrybujcie kanał, obserwujcie nas, a takie ciekawostki będą na pewno wpadać. Teraz macie mega okazję na fajne kołowroteczki od Favorita. Pozdrawiam serdecznie, cześć!